Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Medieval dwa Total War na modzie Stainless Steel, kampania Mongołów. I w ostatnim odcinku zbliżamy się powoli na samo południe mapy w stronę tutaj w zasadzie końca już Półwyspu Arabskiego, którego możemy podbić od e, strony wschodniej, żeby przejść na stronę zachodnią i zająć te osady. Będzie niestety trzeba na, dro-, na całą tą pustynię ominąć, więc nasze wojska nie mogą przejść przez tą pustynię, więc będziemy musieli się tam jakoś uporać. Mamy małe oblężenie pod Kerma. Turcy usilnie starają się nam odbić to miasto. My jednak byśmy wyszli sobie teraz i postanowiłem, że może uda się rozwalić tą małą tutaj armię.
Yallah! My Sultan wishes you dead.
Ewentualnie trzeba byłoby też sprowadzić troszkę posiłku. Jak widzicie, już werbuję tutaj, musiałem to w ko-, w ostatnim odcinku zacząć. Już tutaj mam posiłki, które ściągają pod Kerma. Dobrze. A w tym natomiast miejscu będzie trzeba posprzątać tych kupców, którzy mi się tutaj zaczynają panoszyć, bo jak oni mi się tutaj rozplemią, to będą przejmować dobra moich kupców, a ja tego z kolei robić i e, tolerować nie chcę.
What is Our enemies will suffer.
Więc przede wszystkim myślę, że tutaj możemy zakończyć turę, bo ja zakończyłem wtedy ostatni odcinek w takim miejscu, że turę mógłbym równie dobrze skończyć.
Infidels to kill Sultan.
I cóż, tutaj mógłbym też kupca jednego zwerbować. Możemy jednego kupca zwerbować. Hej, ludziska! Więcej kupców. Cudownie. W takim razie kupca zwerbujemy sobie. Myślę, że tutaj bym sobie zwerbował kupca. I posłał go... Może gdzieś tutaj będą jakieś wartościowe rzeczy. Tak, jest, świetnie. I już werbujemy kupca. Dobra, no to w takim razie w następnej turze zwerbujemy kolejnego. Zabójca również jest szkolony, żeby opanować sytuację z tymi całą armią imamów.
Great Sultan?
Mamy tutaj aż pięciu imamów na mapce, więc i plus do tego jednego pogańskiego proroka, bardzo widzę zaawansowanego już.
Doubt my word, and you condemn yourself to purgatory. Don't worry. Once I you, you
<laughs> Ten człowiek nie chodzi w świetle, to światło bije od niego. <laughs> Okej, fajne są czasem te teksty, jeżeli poczytacie. Na przykład kupcy mają genialne teksty. Zaawansowany kupiec, jak na przykład ma gdzieś tutaj osiem albo dziewięć tych monet wypełnionych, to ma opis w stylu sprzedałby obraz ślepemu <laughs> albo coś w tym rodzaju. E, więc myślę, że skończymy tutaj turę. Zobaczymy, jak się będzie to dalej rozwijać. Planuję teraz przejąć cały basen morza i zrobić tak zwane Mare Nostrum, czyli nasze morze, wy-, wyrzucając Turków z wybrzeża. I jeszcze chciałbym sobie zajrzeć do statystyk z wami, ludziska, tutaj w grze. Zobaczymy, jak plasuje się nasza frakcja na tle innych. Szczególnie właśnie Turków, Chanatu i e, Abisyniadów. Czy Abisyniów?
Han... Jezus, kalifat abisyński to jest tam na terenach Egiptu teraz. Ta frakcja tak się powinna nazywać. Bo z kolei Umajadzi byli w Hiszpanii. A, i była jeszcze trzecia. Oj, dużo tych klanów is, muzułmańskich było. Generalnie może, może troszkę wam zrobię wywód na temat <clears throat> demokracji szeroko pojmowanej na terenach muzułmańskich. To, co na przykład Amerykanie starają się wprowadzić na przykład w Syrii, w tych krajach, gdzie wybuchła, wybuchła wiosna arabska, to zachłyśnięcie się takie demokracją, pojmowaną w ich troszkę takim charakterystycznym stylu. O co chodzi w krajach arabskich i czemu tam są ciągle niepokoje, mimo obalenia na przykład tyranii? Słuchajcie, od stuleci, jeżeli nie od tysiąca lat, nie, przepraszam, nie od tysiąca lat to na pewno nie. E, to znaczy nie, no ogólnie od stuleci na terenach islamskich islamu królowały klany rodzinne. To były, zawsze u władzy był jakiś klan. I teraz, jeżeli usuwa się jakąś panującą dynastię, tak jak na przykład był, <clears throat> jakoś, no jak ten koleś się nazywał, zjadłem go, zjadłem jego imię, Kaddafi. Klan Kaddafiego był. To był bardzo potężny klan, który po prostu sprawował władzę na tamtych terenach i w momencie, gdy zostaje on usunięty, to wybijcie sobie z głowy, że tam będzie demokracja. Nie, teraz właśnie tam będzie nieprawdopodobna krwawa wojna i to będzie wojna domowa po to, że inny klan,
I serve your will. Yes, Sultan. Wherever you will, Sultan. Now I must rest.
I live to obey, Sultan.
który e, chce po prostu zająć miejsce Kaddafiego.
As the Sultan wills.
A ci co tu robią?
There is a...
Kaput him! Dobra. E, chcą po prostu zająć klan, miejsce klanu Kaddafiego, by dorwać przysłowiowo do koryta i móc y, mieć po prostu teraz tam władzę na tym rejonie.
Ready, my Sultan. Who or what offends you, mighty Sultan? A gift from the Sultan.
Tak działają te... Tam jest taka mentalność, tam po prostu nigdy nie będzie normalnie, nigdy tam nie będzie czegoś w rodzaju europejskiego, e, pojmowanego przez nas, pojmowanej przez nas demokracji, tylko zawsze tam będą klany, zawsze tam będzie władza rodzinna, tam są niesamowite e, waśnie pomiędzy tymi rodzinami. Tam rodzina nie liczy sobie dziesięciu piętnastu osób, tam te rodziny liczą często i po wiele setek e, osób i to są po prostu władze i teraz właśnie klanowe. I to, co zrobiły Stany Zjednoczone na przykład, w Iraku, to również było odsunięcie Husajna, który bardzo mocno tam...
Na'am. Infidels to kill, Sultan.
On generalnie nie, nie, Husajn nienawidził Kurdów.
We move.
Kurdowie byli pewną etniczną grupą zamieszkującą chyba południową część Iraku, troszkę też mm, środek, gdzie <clears throat>
Inshallah, none of them shall escape us. To battle! Sieging the walls like the Sultan. I will make them kneel before
nie pamiętam dokładnie, czemu on tego nienawi- nienawidził. To jest taka grupa etniczna. Oni nie są ani szeitami, ani nie są sunitami, bo jest jeszcze tak, że jest podział na szeitów i sunitów. Sunici i szeici różnią się mm, postrzeganiem wiary islamu, tylko w pewnym bardzo charakterystyczny sposób, bo jedni uważają, że było mm, <clears throat> kilkunastu sprawiedliwych, a inni uważają, te ci kolejni, że jednym ze sprawiedliwych był jeszcze Ali Abu Talib, który jest uważany przez nich, że Ali Abu Talib był ostatni ze sprawiedliwych.
our enemies will suffer. Infidels to kill, Sultan.
Jedni go uznają, drudzy nie. I o co jest cała waśń? Oni się po prostu o to nienawidzą od wielu, wielu setek lat. No i właśnie tam chodzi o te walki klanów i ludzie, tam nigdy nie będzie normalnie i mnie to zawsze trochę bawi, że ta na siłę wprowadzanie dyplomacji, ogólnie demokracja w krajach arabskich wreszcie będzie, wreszcie tam będzie normalnie. Gówno, prawda, nigdy tam nie będzie normalnie i serio, nie wiem, jak głupim trzeba być, żeby sądzić, że tam naprawdę będzie kiedyś normalnie. Nie, tam niestety nigdy nie będzie normalnie, więc <clears throat> tam jest po prostu taka kultura i tego się nie zmieni.
Today's journey.
Dobra, zaciupaj mi go.
What is the infidel's
Come on, no!
target you had in mind, yes?
Jak to nie osiągnąłeś celu? Miałeś sześćdziesiąt jeden procent.
One less infidel will see the dawn.
To w takim razie weźmiemy sobie jeszcze jednego zabójcę sobie weźmiemy. Jak najbardziej, potrzebujemy zabójców. Dobra, ale może troszkę z historią się opanuję, zanim wam tutaj będę o tym gadał, ponieważ bardziej mnie interesuje teraz poprowadzenie w miarę fajny sposób.
Salam alaikum.
Dum, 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 dum. Wiecie co, moglibyśmy się udać tutaj nawet w stronę Abistia, Abisyniów.
Orders?
Jezus Maria.
Yallah!
Postawimy sobie tutaj na pewno wieżyczkę.
You shall see all from here.
<clears throat> Mhm, tak zastanawiam się.
Away with you, infidel!
A, no dobra. Więc myślę, że pociągniemy tym dowódcom na dół.
Sultan! What is the Sultan's will? No mortal man may walk this path.
Poustawiamy sobie również tutaj różne wieżyczki.
This place is not reachable.
I zbiorę armię, którą będę chciał iść na to miasto, które się gdzieś znajduje tutaj, bo wiem, że tutaj jest jeszcze jedno miasto, które warto było przejąć, wtedy będziemy mieć całą tutaj panowanie nad e, tym terenem.
You shall see all from here, Sultan. Rest here until dawn.
W następnej turze przejmiemy ee, Buga! <laughs> Miasto Buga Buga! Mm, myślę, że w ten sposób zrobimy. A tutaj natomiast ja bym sobie... Czy ja chcę ich łączyć? Najchętniej dam im odesłał, żeby się przeszkolili, bo to jest srebrne doświadczenie i tak zrobię.
How may I serve, Sultan?
Ja ich po prostu wyślę na wycieczkę do zamku.
As you will.
Tutaj natomiast zwerbuję sobie jeden oddział i generalnie co ja tu buduję? Zmieniam to w zamek, tak?
A chciałem zmienić zamek? Chyba tak, bo najbliższy zamek jest tutaj. Albo gdzieś tutaj. Ale on jest dobrze ufortyfikowany i mocno pewnie będzie broniony. Natomiast w tym miejscu mamy kolejnego agenta i to jest szpieg. Szpiega bym sobie rzucił również w tą stronę. Natomiast w tym miejscu dwa oddziały oczywiście konnych łuczników, którzy nam się przydadzą. Sprawdźmy jeszcze wiadomości. Zabójca nie osiągnął celu, to wiemy. Jeżeli was to interesuje, poczytajcie o szyitach, poczytajcie o sunnitach, poczytajcie o historii Kurdów, poczytajcie o waśniach między na przykład klanami muzułmańskimi, jak się wyżynali, na przykład za czasów Mahometa. Poczytajcie o historycznych miastach takich jak e, Mekka i Medyna, to są te dwa miasta. O pielgrzymce Mahometa. To jest bardzo ciekawe, bo Mahomet wprowadził wiele zasad, którzy, które muzułmanie teraz kultywują, faktycznie. I to można powiedzieć, że to było bardzo dobrze, co on zrobił. O, kolejny, dobra.
Ready, my Sultan.
Posprzątnijmy go, jak się uda.
Give me a task.
O, dziękuję. Co na przykład z ciekawostek, co na przykład wprowadził takiego mm, Mahomet?
I live to obey, Sultan. Like the wind, I will leave no trace.
Słuchajcie, e, wśród wczesnych tam lat w Arab, arabskich mm, bardzo często zdarzały się plagi wybijające w zasadzie większość mieszkańców jakichś tam grup e, przemieszczających się, czy karawan z brudu, zwyczajnie z brudu, przez zatrucie mięsem i tak dalej.
Must rest now, master. What is the... Yes, sir. I live to obey, Sultan. Right, Sultan. I serve your will.
E, Mahomet wprowadził na przykład mycie rąk przy modlitwie, bo oni się muszą modlić ileś tam raz dziennie, ale żeby się pomodlić, to muszą być czyści, czyli muszą umyć ręce. Ale on to zrobił bardzo sprytnie, bo on chciał zmusić w ten sposób ludzi do przestrzegania higieny i właśnie, żeby nie było zarazy. I tego jest bardzo dużo takich, takich rzeczy. To był bardzo inteligentny człowiek generalnie Mahomet. Więc polecam się też zapoznać, jeżeli nigdy nie mieliście z tym styczności. Wow! Co się stało na Litwie? <laughs> Że Litwa została ekskomunikowana, czy co?
The Holy Bible may preach peace, but when it is Christmas...
Wow! Krucjata idzie na Wilno! Nice! Dobra, tego się akurat nie spodziewałem. Musiała zostać ekskomunikowana w takim razie. I zobaczmy sobie te statystyki. Mnie przede wszystkim interesuje właśnie, na razie weźmy overfall, overall, znaczy całościowy, zbiorczy, gdzie my jesteśmy, tu jesteśmy. My się znajdujemy w tym miejscu, czyli silniejsi od nas są Francuzi na pewno. Silniejsi od nas będą Polacy. Nie, nie, to nie są Polacy, to w takim razie to będą Anglicy, tak?
Anglicy mówię. Nie, to nie są Anglicy, to są Portugalia? Nie. Norwegowie nie. Wenecja nie. Litwa też nie. Oj, Maurowie są bardzo wysoko, są drugą najsilniejszą frakcją. Turcy są bardzo silni, o dziwo. O, my tu jesteśmy nawet. My jesteśmy równie silni aktualnie, ludziska, jak Egipt. Dorównaliśmy potędze Egiptowi. Silniejsi od nas są tylko Turcy. Co to za frakcja jest? Węgrzy? Nie. Kastylia? Również nie. Ja się właśnie zastanawiam, co to jest za frakcja tam na górze. Na pewno nie Bizancjum. Co tu jeszcze ma czerwone? Polska też nie. Dobra, po prostu będę ich wyłą- wyłączał te frakcje, dopóki nie zobaczę, kto to jest. Tu mi napisze, co to jest? Szkoda, że się nie pojawiają te napisy, bo one by się teraz przydały. A, to Maurowie byli, dobra, już pamiętam. A teraz zobaczmy ranking militarny jeszcze. I my jesteśmy... Oj, my jesteśmy mniej więcej w środku, jeżeli chodzi o militarny ranking, ale Turcy nadal są silniejsi od nas. Zobaczcie, klepiemy frakcję, która jest dużo silniejsza od nas. Co jest całkiem miłe. Dobra, mm, tutaj oblegamy. Chyba wszystko zrobiłem, pieniądze wydałem. To poprzenosiłem ich? Chyba jeszcze nie. Zobaczmy werbunek. Mi najbardziej na agentach zależy. Właśnie asasyn, asasyn. Tu jest jeszcze jeden asasyn, tego już wykorzystałem. Tutaj jest jeden, tego również wykorzystałem. I tutaj jest jeszcze jeden. Dobrze, i ciebie nie wykorzystałem, więc pójdziesz w tamtą stronę i starasz się zabić tego kupca.
What is the infidel's name?
Bo tutaj jest dwóch kupców, nie wiem co oni, co oni tutaj robią, bo to są ci Hazerowie, których już dawno zabiliśmy, znaczy pozbyliśmy się ich, więc nie powinno ich tu być. Dobra, myślę, że chyba możemy skończyć turę. Za ile to się zmieni w miasto w końcu? Jeszcze troszkę. Hmm, sprawdźmy nasze miasta. Wszystkie są zadowolone. Tutaj ludność nie ma przyrostu. Shiraz. A generalnie większość jest zadowolonych. No i to miasto jest oblegane, czyli musimy wkroczyć w tej turze.
I will not waste words on you.
Doskonale. I oni nie mają absolutnie nic, czyli ich wyrżniemy.
Our enemies will suffer.
To jeszcze, bo jeszcze posiłki po prostu sprowadziłem.
Na'am.
A, dobra.
Your enemies shall fall.
<clears throat> dziesięć do jednego. No myślę, że wygramy, bo choć oni mają tutaj dość mocne te katapulty, może być troszkę bolesne dla nas. Co ja mam jako posiłki? Chciałem zobaczyć posiłki. Nie zobaczysz teraz tak na posiłków. Dziękuję. Dobra, zapiszmy grę.
The infidels do not deserve life!
I będziemy atakować.
Take it from them!
Myślałem, że Litwa już przyjęła chrześcijaństwo. Zazwyczaj komputer dość szybko przyjmuje chrześcijaństwo na Litwie. Żeby właśnie uporać się z tymi początkowymi problemami, jakie może dostać. Oni chyba w ogóle nie mają łuczników poza tym. <clears throat> I gdzie oni się ustawili? Tutaj. No, doskonale. Jeszcze z tamtej górki za chwilę będą zejść. Mamy tutaj konnych łuczników. Bardzo dobrze, wykorzystamy ich. Z tego co zauważyłem, on tu chyba nie ma nic z łuczników, czyli my będziemy mogli bezkarnie mu likwidować tą ciężką... Oh yeah. Dobra, katapulty będą biły chyba w miasto. Niech sobie biją, proszę bardzo. Natomiast tutaj już od razu niech biegną nawet. Będą zmęczeni, trudno. Ale chcę, żeby tu szybko dotarli. Wy tak samo. Troszkę biegiem. Przy okazji też przyspieszymy. Również biegiem. No i pięknie o to chodziło. Myślę, że będziemy mogli tutaj troszkę zaszarżować naszym dowódcom, mimo że tam jest dużo włóczników. Więc tak, myślę, ludziska, bo oni się na razie nie odsuwają od nas, więc my od razu zaczniemy ruszać na nich. Mhm, wreszcie konnica już dopiero dociera na miejsce. Są dwa oddziały jeszcze moich wojowników, więc również chciałbym je szybko mieć. Pod ręką. Cholerny katar. Aktualnie tą, e, te katapulty możemy też zacząć niszczyć. I się tutaj jeszcze okrążymy ich. W ten sposób. Jeszcze w ten sposób, świetnie. I możemy uderzyć z flanki na ten oddział. Ale nie, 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 panowie, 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 bez płonących strzał. Zwykłe strzały prosimy. Świetnie. Troszkę bliżej w takim razie. Ci również niech strzelają. Tutaj ustawimy się w taki sposób, byśmy mogli wyprowadzić jak najbardziej precyzyjny atak. Moi konni łucznicy dalej do przodu oczywiście. I teraz zaatakujcie. <clears throat> Przepraszam za smarkanie, ale mam straszny katar.
Oh yeah, no to zaboli go.
The enemy general lies dead.
I generała zabiliśmy, pięknie.
The wind is sweeter now that dog is slain.
Teraz do tyłu natychmiast. Pięknie. Konni łucznicy już niech zaczną ich tam punktować. I dwa oddziały oczywiście do ataki piechoty. Wy strzelajcie tam. Wy natomiast ten oddział teraz. Moja ciężka konnica na tą stronę. Pięknie. I zaatakujcie ich. No i są bardzo zmęczeni już przez ten bieg, ale mam nadzieję, że dadzą sobie radę bez problemu. Świetnie. Teraz nie uciekajcie już. Wy tak samo. Przeczekajcie na chwilę. Okej, już jestem. Dobra, ciągniemy dalej. No i pięknie. Wy trochę do tyłu, bo was zwiadą. A to po prostu czołgi są powolne. Top, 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 top. Rozpędzić się, rozpędzić się, rozpędź się, rozpędź się, rozpędź się. No, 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 no. Dajesz, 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 dajesz. Zmieńcie cel. Strzelaj teraz w tych. Pięknie. Jeden oddział tutaj. Drugi oddział natychmiast do przodu. W zasadzie możecie też się w jedną spójną całość połączyć. Pięknie. Tutaj natomiast teraz oni, chciałem, żeby podeszli troszkę bliżej. Wszystkim zaatakowali. Może nie biegnijcie. Ci tak samo. W zasadzie tych to nawet możemy posłać do walki niedługo. O właśnie. Strzelajcie tam. Wy tutaj w tych włóczników wejdźcie. I tak samo dalej. Dobrze. Mój dowódca zawróci. To już posiłki nadciągają powoli. <laughs> Troszkę to trwa.
Time is running away like a startled horse, and we have far to go before we can claim victory.
Pięknie. I tutaj myślę, że możemy wejść po prostu w nich. Pięknie. Teraz tych wjedziemy. A moi konni łucznicy pojadą na drugą stronę. O, pięknie, dobra. Oni się już, oni spanikowali. W takim razie włócznicy do ataku. Wy tutaj. I moje uderzenie ciężką konnicą powinno ich rozbić. Pięknie, dobra, panika. Świetnie. Wy przestańcie wybierać sobie sami cel. Możecie też już nie uciekać, ale do przodu jedziecie.
Curse the fates! Our enemy is winning.
Wtedy to możecie nawet ich ścigać tutaj, świetnie.
We must change the course of this battle unless we want to sup on the bitter ashes of defeat.
Dobra, ten oddział będzie już też goniony. Chcę zapobiec temu, żeby oni wrócili się do walki, więc od razu ich wyrżniemy. Pięknie o to chodziło. Jeden nasz oddział spanikował. To natychmiast do ataku. Dowódca niech podjedzie bliżej. A wy strzelajcie tutaj.
The battle seems to go well for us. From such hopeful seeds does the mighty oak of victory come forth.
No wiecie, to są ciężcy włócznicy, więc może być z nimi problem. Później szczególnie. No dobra, teraz strzelać, bo już jesteście w zasięgu. Ci już zostali wyrżnięci, cudownie. Naszą konnicą okrążymy ich. I następnie rzucimy się do walki.
We have bled the enemy badly. They have only half their men left.
No i pięknie. Dobra, wy podchodzicie tutaj. Bez płonących strzał. Mhm. Następnie rozbicie ten, rozbijecie ten oddział. Ta milicja to może równie dobrze walczyć jak każda inna. Nie, nie muszą strzelać koniecznie z łuków, mogą też wbić się normalnie. No i bardzo ładnie, koniec. Oczywiście wybijemy ich wszystkich.
We are crushing our enemy. Those fools cannot stand against us.
I ten oddział. Dobra, no to chyba to wszystko będzie w takim razie. Wy atakujecie tych, później możecie zaatakować tych. Przyspieszymy sobie troszkę.
Our army is tiring.
Ale nie, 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 nie strzelajcie, nie strzelajcie, bo już będziecie ranić swoich, bez, bez jaj. Wy tak samo nie strzelać. Wow! To ich zostawiłem. Okej.
Our soldiers must be fighting like old women. See how our foe hovers. See the enemy run before our might. We will leave nothing behind but widows and orphans.
Zapomniałem, że tam jest jeszcze e, ta katapulta. Dobra, to oczywiście skończymy.
Great victories like this go to
Duże straty, bo beznadziejne jednostki mieliśmy. Zwykłe chłopstwo mm, z milicji miejskiej. I tutaj ludziska też zakończę odcinek, żeby nie był zbyt długi, ale przede wszystkim, żeby nie, nie ważył tak dużo jak ten ostatni z B D Bello Mondi, który był po prostu okropnie duży. Eee, execute. Nie bierzemy żnieńców. Mhm, świetnie, dziękuję. Teraz tych sobie oczywiście dołożymy tutaj.
No i przydałoby się kolejni jeźdźcy w tym miejscu. Dobra, ludziska, to co? Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejka!